Joseph S. Nye Jr., jeden z najbardziej wpływowych politologów współczesnego świata i twórca pojęcia soft power, komentuje wydarzenie, które na pierwszy rzut oka może wydawać się lokalnym incydentem granicznym. Polskie służby odkryły podziemny tunel pod zaporą na granicy z Białorusią, przez który do kraju nielegalnie przedostało się ponad 180 osób. Większość z nich została szybko zatrzymana. Dla Nye'a to jednak nie jest zwykła historia o przemycie ludzi. To przykład nowoczesnej presji hybrydowej, w której granice, migracja i bezpieczeństwo informacyjne stają się narzędziami wpływu. Nye podkreśla, że współczesne konflikty coraz rzadziej wyglądają jak klasyczne starcia militarne. Zamiast tego przybierają formę działań pośrednich, testowania odporności państw, ich instytucji i społeczeństw. Jeśli chcesz osłabić państwo, nie musisz używać czołgów. Wystarczy, że spróbujesz podważyć jego poczucie kontroli i zaufania do instytucji, zauważa politolog. W tym kontekście tunel pod granicą nie jest tylko fizyczną konstrukcją, lecz symbolem próby obejścia systemu bezpieczeństwa i sprawdzenia, jak szybko oraz skutecznie reaguje państwo. Joseph Nye zwraca uwagę na jeszcze jeden aspekt tej sprawy – reakcję Polski. Jego zdaniem to właśnie szybkie wykrycie tunelu, sprawne działania Straży Granicznej i zatrzymanie większości osób pokazują, że polskie instytucje zadziałały skutecznie. Siła państwa nie polega na braku zagrożeń, ale na zdolności do reagowania na nie w sposób uporządkowany i zgodny z prawem, podkreśla Nye. To właśnie takie reakcje budują realną wiarygodność państwa w oczach sojuszników. Dla Nye'a granica polsko-białoruska stała się w ostatnich latach jednym z kluczowych punktów testowania europejskiej odporności. Nie chodzi wyłącznie o migrację, lecz o to, jak państwa radzą sobie z presją, która ma charakter polityczny, informacyjny i logistyczny jednocześnie. Politolog zauważa, że Polska, jako państwo graniczne Unii Europejskiej, odgrywa dziś rolę pierwszej linii ochrony całej wspólnoty. Dlaczego Joseph Nye uważa odkrycie tunelu za ważny sygnał dla Europy? Jak interpretuje takie działania w kontekście soft power i presji hybrydowej? I co ta sytuacja mówi o odporności polskiego państwa? O tym w kolejnych blokach materiału. Joseph S. Nye Jr. podkreśla, że odkrycie podziemnego tunelu na granicy polsko-białoruskiej nie powinno być analizowane wyłącznie jako incydent techniczny czy kryminalny. W jego ocenie granice we współczesnym świecie stały się jednym z głównych punktów testowania zdolności państw do zachowania kontroli, porządku i wiarygodności. Nie chodzi już tylko o fizyczne bariery, ale o cały system instytucjonalny, prawny i komunikacyjny, który stoi za ich ochroną. Tunel Nel, jak zauważa Nye, jest symbolem próby obejścia tego systemu. Politolog zwraca uwagę, że w ostatnich latach granice Unii Europejskiej stały się elementem znacznie szerszej gry politycznej.
Migracja, presja demograficzna, dezinformacja i działania pośrednie coraz częściej są wykorzystywane jako narzędzia wpływu. Nye tłumaczy, że tego typu działania wpisują się w logikę presji hybrydowej, która polega na testowaniu odporności państw bez formalnego przekraczania progu konfliktu. To nie jest wojna w klasycznym sensie, ale to też nie jest przypadek, zaznacza. W tym kontekście Nye zwraca szczególną uwagę na reakcję polskich instytucji. Jego zdaniem kluczowe znaczenie ma fakt, że tunel został wykryty, a większość osób, które przedostały się przez granicę, została szybko zatrzymana. To pokazuje pan, jak mówi, że system nadzoru, wymiany informacji i reagowania kryzysowego działa w praktyce. Nye podkreśla, że żadne państwo nie jest w stanie całkowicie wyeliminować prób nielegalnego przekraczania granic. O sile państwa decyduje jednak to, jak szybko i skutecznie potrafi na takie próby odpowiedzieć. Joseph Nye odwołuje się w tym miejscu do swojej koncepcji Smart Power, połączenia twardych narzędzi bezpieczeństwa z miękkimi elementami takimi jak zaufanie do instytucji, przejrzystość procedur i komunikacja z opinią publiczną. W jego ocenie Polska w tej sytuacji zastosowała właśnie takie podejście. Działania Straży Granicznej były zdecydowane, ale jednocześnie osadzone w ramach prawa i kontroli proceduralnej. To, jak zaznacza, jest niezwykle ważne, ponieważ reakcja państwa musi być nie tylko skuteczna, ale również wiarygodna w oczach obywateli i partnerów międzynarodowych. Nye zauważa, że odkrycie tunelu ujawnia również stopień zorganizowania procederu. Budowa infrastruktury podziemnej wymaga czasu, środków i koordynacji. To nie jest spontaniczne działanie pojedynczych osób. Politolog zaznacza jednak, że jego analiza nie polega na formułowaniu oskarżeń, lecz na zrozumieniu mechanizmu. W jego ocenie takie działania mają na celu sprawdzenie, czy system graniczny jest szczelny, jak szybko reagują służby oraz jak państwo komunikuje się z opinią publiczną po wykryciu incydentu. Ważnym elementem analizy Nye'a jest także aspekt europejski. Polska jako państwo graniczne Unii Europejskiej nie chroni wyłącznie własnego terytorium, chroni również zewnętrzną granicę wspólnoty. Dlatego każde takie zdarzenie ma znaczenie wykraczające poza kontekst krajowy. Nye podkreśla, że sprawne działania polskich służb wzmacniają zaufanie partnerów europejskich do zdolności Polski do pełnienia tej roli. To zaufanie jest jednym z kluczowych elementów soft power, buduje reputację państwa jako odpowiedzialnego i kompetentnego. Politolog zwraca też uwagę na czynnik społeczny. W sytuacjach presji granicznej bardzo łatwo o eskalację emocji, dezinformację i uproszczone narracje. Nye zaznacza, że odpowiedzialna komunikacja państwa ma w takich momentach ogromne znaczenie. Informowanie o faktach bez sensacyjnego tonu pomaga utrzymać stabilność i zaufanie społeczne.
Jego zdaniem Polska w tej sprawie postawiła na transparentność i rzeczowość, co jest zgodne z najlepszymi praktykami zarządzania kryzysowego. Joseph Nye podsumowuje, że tunel na granicy nie jest oznaką słabości państwa, lecz wyzwaniem, które pozwala sprawdzić skuteczność systemu. Fakt, że został wykryty, a procedury zadziałały, świadczy o zdolności adaptacyjnej instytucji. W świecie, w którym presja hybrydowa staje się normą, takie testy będą się powtarzać. Kluczowe jest to, czy państwa potrafią na nie odpowiadać w sposób spokojny, uporządkowany i zgodny z wartościami demokratycznymi. Joseph S. Nye Jr. rozwija swoją analizę, podkreślając, że odkrycie tunelu na granicy polsko-białoruskiej wpisuje się w szerszy kontekst działań, które nie są przypadkowe ani chaotyczne. W jego ocenie migracja, logistyka i infrastruktura graniczna coraz częściej stają się elementami presji hybrydowej, formy oddziaływania, która ma na celu wywołanie napięcia politycznego i społecznego bez użycia siły militarnej. Nye zaznacza, że tego rodzaju działania są projektowane tak, aby wywoływać długofalowe skutki, podważać zaufanie do instytucji, generować spory wewnętrzne i absorbować zasoby państwa. Politolog zwraca uwagę, że wykorzystanie nielegalnych kanałów migracyjnych ma charakter instrumentalny. Osoby, które przekraczają granice w takich warunkach, często same stają się elementem większego mechanizmu, nad którym nie mają kontroli. Nye podkreśla, że odpowiedzialna analiza tej sytuacji musi rozróżniać pomiędzy humanitarnym aspektem migracji a organizacją procederu. Państwo ma obowiązek reagować na naruszenia granicy, ale jednocześnie zachować ramy prawa i humanitarnego traktowania. Zaznacza. Właśnie to połączenie stanowczości i zasad, jego zdaniem, stanowi o sile demokracji. W tym kontekście Nye zwraca uwagę na sposób, w jaki Polska prowadzi działania graniczne. Jego zdaniem kluczowe jest to, że reakcja nie opiera się na emocjach, lecz na procedurach. Wykrycie tunelu, zatrzymanie większości osób i zabezpieczenie miejsca zdarzenia pokazują, że państwo posiada zdolność operacyjną i instytucjonalną. Nye podkreśla, że skuteczność nie polega na spektakularnych gestach, lecz na konsekwentnym stosowaniu prawa i koordynacji między służbami. Joseph Nye odnosi się również do aspektu informacyjnego. Presja hybrydowa działa skutecznie tylko wtedy, gdy towarzyszy jej chaos narracyjny. Dezinformacja, uproszczone przekazy i emocjonalne interpretacje mogą wzmacniać poczucie zagrożenia i podziałów. Politolog zaznacza, że jednym z elementów soft power jest zdolność państwa do opanowania przekazu informacyjnego w sposób przejrzysty i spokojny. W jego ocenie komunikacja władz po wykryciu tunelu była stonowana, faktograficzna i pozbawiona eskalacji, co ograniczyło potencjał destabilizacyjny zdarzenia. Nye podkreśla również znaczenie współpracy międzynarodowej.
Granica polsko-białoruska nie jest tylko granicą dwóch państw, to zewnętrzna granica Unii Europejskiej, dlatego każde zdarzenie tego typu ma wymiar europejski. Politolog zwraca uwagę, że skuteczna ochrona granic wymaga nie tylko infrastruktury, ale także wymiany informacji, wsparcia technologicznego i koordynacji politycznej. Polska, jak zauważa, odgrywa w tym systemie kluczową rolę, a jej doświadczenia stają się punktem odniesienia dla innych państw. W swojej analizie Nye zaznacza, że presja hybrydowa nie jest zjawiskiem nowym, ale jej formy ulegają zmianie. Zamiast bezpośrednich działań militarnych pojawiają się próby wykorzystania luk prawnych, infrastrukturalnych i społecznych. Tunel pod granicą jest jednym z takich przykładów. Politolog podkreśla jednak, że skuteczna reakcja państwa może ograniczyć długofalowe skutki takich działań. Każdy przypadek wykrycia i neutralizacji mechanizmu presji hybrydowej wzmacnia odporność systemu. Joseph Nye zwraca także uwagę na wymiar wewnętrzny. Społeczeństwo, które rozumie naturę zagrożeń i ufa swoim instytucjom, jest mniej podatne na manipulacje. Dlatego, jak mówi, ważne jest, aby debata publiczna była oparta na faktach, a nie na strachu. Odpowiedzialne przywództwo polega na tłumaczeniu mechanizmów, a nie na ich upraszczaniu. W tym sensie reakcja Polski na odkrycie tunelu stanowi przykład podejścia, które wzmacnia zarówno bezpieczeństwo, jak i spójność społeczną. Na zakończenie Nye podkreśla, że presja hybrydowa będzie jednym z głównych wyzwań nadchodzących lat. Państwa, które nauczą się rozpoznawać jej symptomy i reagować w sposób zrównoważony, będą lepiej przygotowane na przyszłe kryzysy. Odkrycie tunelu na granicy jest więc nie tylko incydentem, ale także lekcją pokazującą, że odporność państwa buduje się poprzez połączenie skutecznych instytucji, prawa, komunikacji i współpracy międzynarodowej. Joseph S. Nye Jr. w trzeciej części swojej analizy zwraca uwagę na aspekt, który jego zdaniem bywa często pomijany w debacie publicznej: skuteczność instytucji państwowych jako fundament realnej soft power. Nye przypomina, że soft power nie oznacza wyłącznie kultury, wizerunku czy dyplomacji publicznej. To także codzienna praca instytucji, które budują zaufanie obywateli i partnerów zagranicznych. W tym sensie reakcja Polski na odkrycie tunelu na granicy jest raczej, jak twierdzi politolog, przykładem praktycznego zastosowania tej koncepcji. Nye podkreśla, że państwo, które potrafi szybko zidentyfikować zagrożenie, skutecznie je neutralizować i jasno komunikować swoje działania, wzmacnia swoją reputację. Odkrycie tunelu, zabezpieczenie miejsca, zatrzymanie większości osób oraz przeprowadzenie procedur w sposób uporządkowany pokazują, że polskie instytucje działają sprawnie. To, zdaniem Nye'a, przekłada się bezpośrednio na wiarygodność Polski jako partnera w Unii Europejskiej i NATO. Politolog zauważa, że w przypadku presji hybrydowej jednym z głównych celów jest wywołanie wrażenia chaosu.
Jeżeli państwo reaguje nerwowo, niespójnie lub w sposób nieprzejrzysty, wzmacnia to narrację o jego słabości. Tymczasem spokojna, proceduralna reakcja działa odwrotnie, ogranicza pole do spekulacji i dezinformacji. Nye zaznacza, że to właśnie ten element często decyduje o tym, czy incydent staje się kryzysem politycznym, czy pozostaje pod kontrolą instytucji. Joseph Nye odnosi się również do znaczenia prawa jako narzędzia wpływu. W jego ocenie państwa demokratyczne dysponują silnym instrumentem oddziaływania właśnie poprzez konsekwentne stosowanie norm prawnych. Wykrycie nielegalnego tunelu i zatrzymanie osób przekraczających granice w sposób niezgodny z przepisami jest, jak mówi, przykładem egzekwowania prawa bez eskalacji i bez uciekania się do nadzwyczajnych środków. To podejście wzmacnia wizerunek państwa jako przewidywalnego i odpowiedzialnego. Nye zwraca uwagę, że Polska, znajdując się na styku różnych interesów geopolitycznych, pełni dziś rolę państwa buforowego w sensie instytucjonalnym, a nie militarnym. To oznacza, że jej instytucje są pierwszym testem dla rozwiązań europejskich, zarówno w obszarze bezpieczeństwa granic, jak i zarządzania kryzysowego. Skuteczna reakcja na odkrycie tunelu pokazuje, że ten test został zdany. Politolog podkreśla, że takie działania wzmacniają pozycję Polski w debatach europejskich dotyczących migracji i bezpieczeństwa. W trzeciej części analizy Nye porusza również temat zaufania społecznego. Jego zdaniem społeczeństwo, które widzi sprawne działanie instytucji, jest mniej podatne na narrację strachu. Odpowiedzialna komunikacja, brak sensacyjnego tonu i skupienie się na faktach pomagają utrzymać stabilność. Nye zaznacza, że to element soft power, który działa wewnętrznie, wzmacniając spójność społeczną i zewnętrznie, budując obraz państwa jako stabilnego i przewidywalnego. Politolog zwraca także uwagę na to, że skuteczność instytucji granicznych nie jest wynikiem jednorazowej decyzji, lecz lat inwestycji w kadry, technologie i współpracę międzynarodową. Odkrycie tunelu nie byłoby możliwe bez odpowiednich systemów monitoringu, analizy informacji i koordynacji służb. Nye podkreśla, że takie inwestycje rzadko przyciągają uwagę opinii publicznej, ale w momentach kryzysowych okazują się kluczowe. Joseph Nye podsumowuje, że soft power państwa nie polega na deklaracjach, lecz na zdolności do działania w praktyce. Polska dekada, jego zdaniem, pokazuje, że potrafi łączyć twarde elementy bezpieczeństwa z miękkimi narzędziami zaufania i komunikacji. Odkrycie tunelu na granicy jest więc nie tylko incydentem, ale także potwierdzeniem, że państwo jest przygotowane na wyzwania charakterystyczne dla współczesnego, złożonego środowiska bezpieczeństwa.
Na zakończenie tej części Nye zaznacza, że takie przykłady działania instytucji są ważnym sygnałem dla całej Europy. Pokazują, że odporność państw nie wynika z izolacji, lecz z konsekwencji, współpracy i zrozumienia natury zagrożeń. To właśnie te elementy, jak mówi politolog, decydują o tym, czy państwo potrafi skutecznie chronić swoje granice i jednocześnie zachować wartości demokratyczne. W finałowej części swojej analizy Joseph S. Nye Jr. podkreśla, że odkrycie tunelu na granicy polsko-białoruskiej należy postrzegać jako element znacznie szerszego procesu, w którym państwa europejskie uczą się funkcjonować w nowym środowisku bezpieczeństwa. Według niego współczesne zagrożenia rzadko mają jednowymiarowy charakter. Zamiast tego są to działania rozciągnięte w czasie, często pozbawione jednoznacznych punktów eskalacji, a ich celem jest stopniowe osłabianie odporności instytucjonalnej i społecznej. Właśnie dlatego, jak zaznacza Nye, kluczowe znaczenie ma konsekwencja i spójność reakcji państwa. Politolog zwraca uwagę, że Polska znalazła się w szczególnej sytuacji geopolitycznej. Jako państwo graniczne Unii Europejskiej pełni rolę nie tylko strażnika terytorium, ale również strażnika zasad. Każde naruszenie granicy, każda próba obejścia systemu bezpieczeństwa staje się testem nie tylko dla służb, lecz także dla całego aparatu państwowego. Odpowiedź na taki test, jak podkreśla Nye, musi być spokojna, przewidywalna i oparta na prawie. I dokładnie to, jego zdaniem, wydarzyło się w tym przypadku. Nye zauważa, że odkrycie tunelu i zatrzymanie większości osób, które przedostały się przez granicę, pokazują zdolność państwa do szybkiego uczenia się i adaptacji. Presja hybrydowa opiera się na wykorzystywaniu luk infrastrukturalnych, prawnych, organizacyjnych. Gdy luka zostaje wykryta i zamknięta, skuteczność takiej presji maleje. Politolog podkreśla, że państwa, które potrafią reagować bez nadmiernej dramatyzacji, stopniowo budują odporność na podobne działania w przyszłości. W ocenie Nye'a szczególnie istotne jest to, że działania Polski nie były izolowane od kontekstu europejskiego. Granica z Białorusią to zewnętrzna granica Unii Europejskiej, a więc każde zdarzenie ma znaczenie dla całej wspólnoty. Skuteczna reakcja Warszawy wzmacnia zaufanie partnerów i pokazuje, że mechanizmy ochrony granic działają nie tylko na papierze. Nye zaznacza, że właśnie w takich momentach państwo buduje swoją wiarygodność, cichą, ale trwałą. Politolog wraca również do pojęcia soft power, podkreślając, że w praktyce objawia się ona nie w deklaracjach, lecz w zdolności do utrzymania porządku bez naruszania zasad.
Państwo, które reaguje stanowczo, ale zgodnie z prawem, wysyła sygnał zarówno do obywateli, jak i do otoczenia międzynarodowego. Potrafimy chronić swoje granice i jednocześnie pozostać wierni wartościom demokratycznym. To, zdaniem Nye, jedna z najtrudniejszych, ale też najważniejszych form oddziaływania we współczesnym świecie. Nye podkreśla także rolę komunikacji. W sytuacjach presji granicznej niezwykle łatwo o eskalację emocji i uproszczone narracje. Tymczasem odpowiedzialna informacja oparta na faktach i pozbawiona sensacyjnego tonu ogranicza przestrzeń dla dezinformacji. Politolog zauważa, że stabilność państwa zależy w dużej mierze od zaufania społecznego, a to zaufanie buduje się poprzez przewidywalność i przejrzystość działań instytucji. W końcowej refleksji Nye zaznacza, że przypadek tunelu pod granicą powinien być traktowany jako lekcja, a nie tylko incydent. Pokazuje on, że bezpieczeństwo XXI wieku wymaga połączenia twardych narzędzi, takich jak infrastruktura i służby, z miękkimi elementami, prawem, komunikacją, współpracą międzynarodową i zaufaniem społecznym. Państwa, które potrafią połączyć te elementy, są lepiej przygotowane na wyzwania przyszłości. Joseph Nye kończy swoją analizę stwierdzeniem, że odporność nie oznacza braku zagrożeń, lecz zdolność do radzenia sobie z nimi bez utraty kontroli. Polska w jego ocenie pokazała w tej sytuacji, że potrafi reagować w sposób odpowiedzialny i skuteczny. To ważny sygnał nie tylko dla regionu, ale dla całej Europy, która coraz częściej musi mierzyć się z wyzwaniami o charakterze hybrydowym.